Już w niedzielę 1 września w Sandomierzu odbędzie się Powiatowe Święto Plonów. Zaprezentują się przedstawiciele poszczególnych gmin powiatu sandomierskiego, a cała impreza zakończy sezon dożynkowy na ziemi sandomierskiej. Poza tradycyjnym ceremoniałem organizatorzy przygotowali wiele atrakcji oraz niespodzianek. Przez cały sierpień organizowano dożynki w poszczególnych gminach, a za zebrane plony podziękowali także mieszkańcy Sandomierza. W ramach Powiatowego Święta Plonów za ciężką pracę rolników, sadowników i ogrodników podziękują wszyscy razem.
1 września w Sandomierzu wielkie wydarzenie, jeśli chodzi o naszą specyfikę regionu powiatu sandomierskiego, dożynki powiatowe, święto plonów wszystkich rolników, sadowników ziemi sandomierskiej, powiatu sandomierskiego w Sandomierzu 1 września. Rozpoczynamy o godzinie 14 mszą świętą w Bazylice Katedralnej, następnie korowód dożynkowy przemieści się na sandomierskie Błonia, gdzie rozpoczną się dalsze części powiatowego święta plonów.
Serdecznie zapraszamy 1 września na dożynki powiatowe. Jest to święto wszystkich rolników z całego powiatu w podziękowaniu za ich ciężką i solidną pracę. Pięknie i gorąco zapraszamy.
Gospodynią dożynek będzie Małgorzata Rządkowska, a gospodarzem Grzegorz Burek. W tym roku to właśnie oni staną na czele barwnego dożynkowego korowodu.
Mieszkam w Dębianach, w gminie Obrazów. Wraz z mężem prowadzimy gospodarstwo sadownicze o powierzchni 15 hektarów. Zajmujemy się produkcją jabłek. No zaskoczona byłam troszeczkę, ale zadowolona też.
Pochodzę i mieszkam w miejscowości Dacharzów, gmina Wilczyce. Wraz z żoną Magdaleną i córkami prowadzimy gospodarstwo sadowniczo-rolne o powierzchni 21 hektarów. W większości są to uprawy jabłoniowe.
Poza prezentacją wieńców dożynkowych i dużą dawką ludowej kultury będą także inne atrakcje. Najważniejsza będzie dobra zabawa oraz integracja mieszkańców ziemi sandomierskiej.
Będzie moc atrakcji, będą stoiska wystawiennicze organizowane przez koła gospodyń wiejskich, będzie stoisko organizowane przez koło myśliwych, będą koncerty. Dla każdego znajdzie się coś, co umili mu czas.
Widzimy, jakie piękne są wieńce dożynkowe, jak też koła gospodyń wiejskich, poszczególne sołectwa pracowały, aby te piękne wieńce uwić. Na pewno na naszych dożynkach będą najcudowniejsze wieńce w całej Polsce, także tą tradycję podtrzymujemy, która jest od pokoleń przekazywana następcom.